Siemano ludzie, wiecie, jaki to kanał, wiecie co po tytule. Jedziemy. Tak, naturalnie muszę sprawdzić, czy wszystko się nagrywa. Już raz w to zagrałem. No. Już raz w to zagrałem. 2 dni temu już próbowałem to nagrać, ale ciągle mama mi wchodziła do pokoju, tutaj dziadkowie, coś jeszcze, coś jeszcze. I nie dało się tego normalnie nagrać, więc... Wiem tylko tyle, że na pewno coś się tutaj zmienia i jest na pewno trochę trudniej niż w pierwszej gierce. Wiem tylko tyle, że na pewno on strzela czarami. Poza tym nie mogę niczego więcej zaspoilerować, bo nic więcej nie wiem. Ich tutaj trzeba w jakiś sposób odblokować. Mamy jakiegoś warriora, ale ich dwóch to znamy i jest jakaś master bestia. Zobaczmy ją. Tutaj możemy sobie dawać jakieś ulepszenia. Wszystko zróbmy tak. Red Plains. Mamy tutaj jakichś nowych jak Lion Rider, Infernal Golem, Battle Trolla i Dragon Ridera. No, za dużo się tutaj nie zmienia. W działkach też, w turecie też nic się nie zmienia. Tutaj mamy jakieś Research Elite Lion Riders. Tutaj są jakieś nowe moce. Doszedłem tylko do tego, do katapulty. Poza tym niczego więcej. No to co, zaczynamy grać. Ja już sobie tutaj powysyłam. Tutoriale są dla słabych. A tak, i AD albo strzałkami, jak ktoś woli, możemy sobie przesuwać ekran. Gramy. Wysłałem aż 7. Mogłem kupić sobie za to jakiś upgrade, ale nie, wolę iść na całość. Okej. Ogólnie to, co miałem na czole, wybroczyny, to prawie mi już zniknęły. To znaczy, akurat pasuje do odcinka, bym powiedział, tak taktycznie lecimy. <clears throat> Ale no wiecie. Wolę nie pokazywać.
Super, zaraz odzyskam to, co wszystko wydałem. Super, dostałem tych. Mógłbym sobie ulepszyć w sumie łuki. Tutaj nawet, tylko najgorsze jest to, że tutaj ceny są nawet pozmieniane i to mi się strasznie nie podoba. Jak ktoś chce, to niech sobie poczyta. Ja lecę po prostu z grą. Albo jak będzie mi się chciało, to zrobię napisy, ale pewnie nie będzie mi się chciało, bo to jest nudne. Nudna dla mnie robota. Ale pewnie kiedyś będę musiał coś takiego robić. W razie niech sobie idą. Wiecie, im większa fala, tym więcej kasy sobie przyleci. A, tutaj. Tak, to wiem. O nie, muszę ulepszyć sobie ten. 190. A, trochę zepsułem, bo zapomniałem o tym ulepszeniu sobie zdrowia. Wyślemy tu jeszcze sobie ze dwóch, chociaż że są już trochę dalej niż inni. No. Od razu lepiej. Bezpieczniej trochę. Za 800, a ja ledwo co ja 500 tutaj potrafię zebrać. To znaczy, pamiętam, że mojego bohatera to dość szybko zdobyłem. No, tylko 6000. 3900, no. No powiem tak, im szybciej zdobędzie się bohatera, tym na pewno jest lepiej. O, super. Dlaczego 100 golda on musi kosztować? Dobra. <clears throat> Nie będę teraz niczego ulepszał. Dobrze mam tego? Boże, jak ja dziwnie się czuję bez kamerki tutaj, mieć na widoku ją tutaj. Aż kamerę muszę sprawdzić w OBS-ie. Ja nie wiem, ilu tam ich jest. A, dobra, niedużo. <clears throat> 6000. Tak, pięknie. Na razie poszedłbym bardziej chyba w ulepszanie wieży. Niech będzie.
Time to pay.
Dobra, i kto to w ogóle jest? No dobra, Makilow, czyli pewnie lubi grać w Minecrafta. Na pewno. Teraz właśnie się zastanawiam, czy ja wziąłem poziom normalny, czy ja wziąłem poziom łatwy. Nawet nie pamiętam tego. <laughs> A tak, on też może używać supermocy, o tym też zapomniałem. Super.
<clears throat> No super, ja dopiero teraz dostałem pięść. Chwila, on walnął pięścią, a nie wysyła bohatera swojego? Trochę dziwne. Dobra, niech sobie jeszcze powalczy. A przynajmniej niech zdobędzie więcej doświadczenia. Im więcej, tym lepiej. Chciałbym w to ulepszyć. Dobra, ale niech z samą zwierzą on nie walczy. Tylko z moimi tutaj przeciwnikami. Im więcej doświadczenia, tym więcej będzie miał zdrowia oraz mocy. Więc taktyczny odwrót, jakby to powiedzieć. O, super. O, a ten ma maga. No to super, teraz zobaczycie tego maga sobie w akcji. Zatrzymam go. Im mniej będzie miał życia, tym lepiej dla mnie. <clears throat> No tak, tak, chodź tu do mnie. O, i pięknie. Wysyłamy. Nie wiem czemu, ale ja je nazywam wiedźmami, nie wiem dlaczego. A to są asasini jeszcze w dodatku. <clears throat> No tak, mam tą pięść. Lion Wolf? Okej, zaraz sobie to zobaczymy. To znaczy, zaraz, jak się naładuje. Kiedyś. <clears throat> Ulepszyłbym sobie tego. Ulepszyłbym sobie to, ale no niezbyt. Wszystko, co mogę, to wysłać jego. To znaczy, ta przemiana w lwa to dopiero zobaczymy sobie w krytycznej sytuacji może. <laughs> Mówię i mam. <clears throat> Czyli po prostu atakuje szybciej, tak? Lion Mob. On ma pioruny? Skąd on ma już pioruny? Co ja jestem z tyłu za nim? Super, zniszczył mi wszystkich, ten głupi piorun. Okej, przy pierwszej gierce nie było na pewno aż tak trudno. Dobra, muszę wysyłać sobie więcej tych do działania. <clears throat> Nie, nie ma sensu używać teraz. <clears throat> No, czemu on dostaje go szybciej niż ja? <clears throat> Dobrze, trochę kasy wpłynęło. <laughs> Jak fajnie biegnie.
I ten. I też masz strzelanie magią. <clears throat> Dobra, ulepszymy sobie ten damage mojej wieży. No idzie bardzo słabo. <clears throat> Za co ja dostałem aż 2000? Okej, nie wiem. <clears throat> Przepraszam. Ach, żadnych. Nieważne. Akurat tego nie musicie też wiedzieć. <clears throat> Ulepszam czarodziejów, czemu by nie? <clears throat> O, naturalnie. Jeszcze włączył Rage Up. Okej. Wow. No, moja wieża trochę oberwała. Ach. Nie, to już za dużo. <clears throat> Jak atakuje, co? <clears throat> Okej. Ten stworek będzie chyba mój ulubiony. <clears throat> Ten, na pewno muszę ulepszyć celność. Ulepszyłbym magów, ale mam za mało kasy.
Ej, zatrzymałem ich! <clears throat> Jak są wieży, to na nich nie działa, czy co? Dobra, mam 4000. No dobra, ulepszę to. <clears throat> No super. I chyba to był błąd, że to akurat sobie ulepszyłem. Przynajmniej strzał nie będzie miał. <clears throat> Nie mam piorunów, ani nic. Oj, słabo, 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 słabo. Dobra, ulepszymy to. No, przyjdźcie sobie. Nie! <clears throat> Przepraszam, dlaczego każdy mi umarł? To on może strzelać do środka? Dlaczego on tak może? Jakie... Super, nawet nie mam jak... <clears throat> No super, dostałem tych, ale nawet nic z nimi nie zrobię. Nie. No. <clears throat> Jaki cios. <clears throat> Jak leci! Dobry potworek. <clears throat> Jak tam z moją wieżą? No, dość słabo. Dobra. Jeden upgrade tego mogę sobie kupić. O, tak. A, jeszcze go co zauważyłem, to chyba w ogóle klawiaturą można ich w ogóle wysyłać. Mam myszkę tutaj. Ręka do góry. <laughs> Można klawiaturą. Okej.
Wysyłam ten. To wysyłam ich. I kupiłbym sobie zbroję, ale chyba już za późno na to w ogóle. O, teraz bardziej widoczne jest to, że mają na sobie zatrucie. Fajnie. <clears throat> A, nie umierali. Byk! Byk demon, jak ktoś chce. Jak to woli. Nie podoba mi się to. Co? Ledwo co mu życie zabrał, co? Chodź tu bliżej. Do wieży. Dobrze. <clears throat> Co ty odwalasz? Nie, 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 nie. <clears throat> Nie mów. Jasne, czego się spodziewałem. <clears throat> Ja nie chcę tak szybko umrzeć. Ile mam? Z połowę. To mnie szybko załatwi. Super, on też użył sobie piorunu. Dlaczego ja ich dostałem?
Co? O, super, jeszcze... Ja już przegrałem. Nie mam co zrobić. Nie wiem, mogę wysłać dwa smoki. Po co? Nie wiem. Boże... <clears throat> Okej. Ta gra jest na pewno trudniejsza. 25 minut. <clears throat> Okej. <clears throat> Według gry 27 minut, a według OBS-a 25 minut, 26 prawie. Oj, dobra. Okej, wydaje mi się, że 26 minut nam wystarczy. Ta gra się chyba śpieszy. Ja nie wiem, skąd 27 minut. Więc wielkie dzięki za oglądanie. Jeśli wam się podobało... O, nie mam internetu. <laughs> Okej. Aż musiałem telefon sobie sprawdzić. <clears throat> No. To ten. Wielkie dzięki za oglądanie. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Ja się z wami żegnam. Co z tego, że słyszeliście to 1000 razy od milion innych osób. No to cześć.